Ten temat tego towarzystwa, czy widzę go we właściwym świetle, to ja wam powiem, mnie jak nieraz proszą o jakąś spikerkę, żebym gdzieś powiedział, to ja się wstydzę mówić po prostu, bo to, co ja robiłem i co moi koledzy, którzy już nie żyją, albo tak jak ja nie piją lub siedzą jeszcze w więzieniach, to po prostu mi się wydaje, że ta epoka zniknęła. To są po prostu dinozaury, to jest jakieś leśne ludki. Jak przychodzę na jakieś spotkania i słyszę, że człowiek pije sobotę, niedzielę, nie, i tak dalej, no to ja dosłownie nie wiem, o co chodzi, nie? Moja ostatnia wpadka trwała 7 dni. Zacząłem gdzieś o godzinie 18 i film mi się urwał i skończyłem po 7 dniach. W międzyczasie zginął kolega, uderzył ze łba w sklep monopolowy i to o jakim ja mam tutaj mówić towarzystwie, nie? Ci, co nie pili tak jak ja, to oni nadal potrafią wypić przy imprezie jakąś lufę i się dobrze czuć, i rano wstają do pracy i tak dalej, i tak dalej. Ja to <laughs> mówię do swojej Magdy, no nie, bo ona mówi, komu ty pomagasz, masz tych podopiecznych, nie, to są ludzie poustawiani i tak dalej, nie. Ale tak jest właśnie gdzieś tam napisane, że to dno się podnosi, nie? Że przychodzą ludzie, co mają 2-3 samochody w garażu. Tak jak ostatnio do mnie dzwonił facet, 22 lata nie pije i mówi, słuchaj, nie kocham żony, <clears throat> nie mam chęci do życia. Nie? I każdy jakiś ma sposób na te swoje życie, nie? Moim sposobem to nie było to, że to jakieś szukanie rozwiązań i tak dalej, nawrót, no to Odkręcałem i jechałem, nie? To był dla mnie nawrót, nie? A to ja dopiero teraz, jak zrobiłem trzeci raz ten program, to mi wyszło, że przez te 15 lat, co nie piłem, to najbardziej pokrzywdziłem wielu ludzi, nie? I dzisiaj nie mam problemu z tym swoim towarzystwem, nie? Bo ja wiem, że ja po prostu nie mam tego towarzystwa. Nie? Ja nie umiem tak jak oni. Ja się nie nadaję po prostu. Ja jak zaczynam, to muszę skończyć, a koniec jest taki, że nie wiem, jak to się skończy, czy to się w ogóle skończy, no i gdzie to się skończy, czy w więzieniu, czy w szpitalu, czy w domu wariatów, czy na śmietniku. Nie? Jak wróciłem z Anglii, to wylądowałem tu na dworcu gdańskim, nie? Pijąc. Zacząłem w Anglii i przyjechałem tutaj i dokończyłem, nie? Jako bezdomny. Ja nawet teraz, jak jeżdżę wieczorami po tych swoich ulicach, krakowskie Przedmieście, czy tam tutaj, to ja się patrzę, nie ma tych knajp, nie ma tych ludzi, co prowadzili te knajpy, jest tylko parę lokali, w których ja byłem menedżerem. No to tak jak to ten lokal, <laughs> który założyłem i który jest do tej pory, a teraz też mają problemy. No jest Lolek i jest Dekada. Labiryntu już nie ma, sceny nie ma, Kontiki nie ma i większości ludzi nie ma, nie? Ci ludzie już nie żyją. Także to jest ten mój... Ja nawet mam coś takiego u siebie.